Się dowiedzieć, kiedy, czy jest już może taka zmiana planowana. Jeżeli nie, to proszę Państwa radnych może o przygotowanie takiej uchwały, o zmianę regulaminu, żeby to się zadziało w miarę szybko. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Proszę bardzo, pan prezydent.
Dziękuję bardzo, Szanowni Państwo, Wysoka Rado. Co do kwestii umorzeń, to oczywistym jest, że te dane wszystkie są jawne, one są publikowane na B I P-ie. Oczywiście niezależnie od tego przygotujemy panu przewodniczącemu taką informację. Natomiast, Szanowni Państwo, skąd się bierze główna kwota umorzeń? To oczywiście umorzenia związane z Izbą Wytrzeźwień. Lublin przez wiele lat Izby Wytrzeźwień nie miał, więc te umorzenia z naturalnych skutków są mniejsze. Co do kwestii zalewu i matematyki budżetowej, rzeczywiście mm, słowo wydaje mi się jest właściwym słowem. Lepiej by było, gdybyśmy wiedzieli, jak to wygląda. Otóż wygląda to w taki sposób, że za każdym razem dokonujemy planowania, biorąc pod uwagę zarówno koszty, jak i wydatki. Wśród wydatków to najważniejsze są dane dotyczące uzyskanych sum czy kwot w wyniku postępowań zamówienia publicznego czy zleceń różnego rodzaju. I tutaj, Szanowni Państwo, sugerowanie o tym, że coś się nie mieści, że coś jest przepłacone, że robimy dwa razy coś i dodatkowo za to płacimy, jest kompletnie nie na miejscu. Kompletnie nie na miejscu. I prosiłbym Państwa radnych, żeby w, też w rozmowach ze swoimi organami pomocniczymi, jak, jakimi są zarządy osiedli, wzięli pod uwagę to, że urząd działa w granicach prawa. I jeśli my dokonujemy jakichkolwiek zmian budżetowych, jak na przykład związanych z zalewem czy ścieżką rowerową przy ulicy Altanowej, to na pewno są to zmiany uzasadnione, jak w przypadku ulicy Altanowej, nowa, nowy fragment ścieżki, bo przecież nie nowa ścieżka. Co do uchwalania, czy też zatwierdzania, Szanowni Państwo, jak sama nazwa wskazuje, prezydent zatwierdza cennik, nie ustala, zatwierdza. Więc otrzymuje wyliczenia, sprawdza je, jest od tego specjalna komórka w postaci Wydziału Gospodarki Komunalnej i Ochrony Środowiska i zatwierdza tenże cennik. Z czego to wynika? Wynika to oczywiście również z tego, że cennik jest przedmiotem różnego rodzaju kontroli, w tym prywatnych przedsiębiorców, którzy dostarczają swoje odpady do naszego składowiska i zaskarżają później. Tego typu mieliśmy dwa postępowania bodajże Urzędu Zamówień Publicznych w tym zakresie za poprzedniego zarządu i za obecnego. Natomiast to, tam nie ma dowolności.
Cena wynika tylko i wyłącznie ze składowych i jest kontrolowana przez odpowiednią instytucję. I na koniec, Szanowni Państwo, co do kwestii wynagrodzeń, oczywistym jest, że spółka w tym zakresie udzieli takich informacji. Ja natomiast powiem, że w ostatnim czasie podjąłem jako walne zgromadzenie uchwały w sprawie naszych spółek, gdzie dostosowałem, dostosowałem wynagrodzenia do ustawy okołobudżetowej z dwa tysiące szesnastego roku. Ponieważ jest takie obostrzenie prawne, które zamraża wynagrodzenia na poziomie ustawy okołobudżetowej z dwa tysiące szesnastego roku i nie chciałem, żeby doszło do takiej sytuacji, że w naszych spółkach to ten przepis zostanie w jakikolwiek sposób naruszony bądź złamany. Podjąłem szereg uchwał dotyczących wszystkich spółek, gdzie zamroziłem te wynagrodzenia, tak żeby one mieściły się we wskaźnikach wskazanych w ustawie okołobudżetowej z dwa tysiące szesnastego roku. Wynagrodzenia, jeszcze raz podkreślam, nie wzrosły, zostały zamrożone na następne lata. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś z obecnych mieszkańców na sali chciałby jeszcze zabrać głos? Nie widzę. Jeżeli nie ma więcej chętnych, przechodzimy do następnego punktu. To informacja o stanie pracy w mieście Zamość za dwa tysiące dziewiętnasty rok. Wyżej wymienioną informację otrzymali, była przedmiotem obrad komisji. Opinia Komisji Samorządu i Porządku Publicznego pozytywna, ośmioma głosami za, przyjmującym. Opinia Komisji Oświaty, Kultury, Sportu Miasta pozytywna jednogłośnie, ośmioma głosami za, głosami za przy jednym wstrzymującym. Opinia Komisji Budżetu i Infrastruktury Komunalnego głosami za. Otwieram dyskusję. Czy ktoś z Państwa radnych chciałby zabrać głos? Proszę bardzo. Przewodniczący Zagdański.
Wysoka Rado, Szanowni Państwo, liczba osób bezrobotnych zarejestrowanych w Powiatowym Urzędzie Pracy z miasta Zamościa na koniec dwa tysiące dziewiętnastego roku wynosiła dwa tysiące czterysta trzydzieści sześć osób. I w miesiącu tego roku wynikało z relacji pani dyrektor, w Powiatowym Urzędzie Pracy w Zamościu zarejestrowało się aż tysiąc osób i jest to bardzo duży, duży wskaźnik wzrostu osób bezrobotnych. A ogólnie można powiedzieć, że sytuacja na lokalnym rynku pracy jest zła. Jak pokazuje statystyka, szczególnie dla ludzi młodych poszukujących pracy. Szanowni Państwo, jednym z narzędzi przeciwdziałania bezrobociu są tak zwane bony na zasiedlenie. W dwa tysiące dziewiętnastym roku osoby zainteresowane złożyły dwieście osiemdziesiąt cztery wniosków o przyznanie takiego bonu. I z tabeli numer osiem wynika, że przyznano takich bonów dwieście trzydzieści dziewięć, a wszyscy wiemy, że bony cieszą się ogromnym zainteresowaniem. I panie dyrektorze, Bardzo dużo osób sygnalizuje, że nie może korzystać z bonu na, na zasiedlenie z uwagi na ograniczone środki. I niepokojące jest to, że taki stan trwa kilka już lat. Jest spójne z polityką rodzinną i społeczną obecnego obozu rządzącego i dlatego też mam pytanie, czy państwo staracie się o pozyskanie dodatkowych środków finansowych na ten cel i jakie są realne efekty tych starań i czy w bieżącym roku wszystkie zainteresowane osoby bonem na, na zasiedlenie